Także witam Was w kolejnym odcinku i dziś, słuchajcie, zupełnie nie przedłużam, tylko zapraszam Was na eksplorację tej oto maszyny, samolotu A N dwa. Antek, ponieważ tak potocznie nazywany jest ten samolot, jest największym na świecie produkowanym seryjnie samolotem dwupłatowym, jednosilnikowym. I jak tutaj możecie widzieć na samym początku, podejdziemy od razu, silnik jest naprawdę świetnie zachowany. Wydaje mi się, że jest on w całości, nie brakuje żadnej części. Od razu też powiem, że nie znam się za bardzo na samolotach, ale no słuchajcie, naprawdę robi on na mnie ogromne wrażenie, tym bardziej, że jest on opuszczony, bo jak widzicie stoi między krzakami, między drzewami i naprawdę robi to niesamowite wrażenie. Pierwszy raz jestem w ogóle w miejscu, gdzie taka maszyna jest opuszczona, gdzie stoi opuszczony samolot. Co do silnika, słuchajcie, ma on tysiąc koni mechanicznych, a śmigła, które są na... Zobaczcie, możemy jeszcze nimi ruszyć. Także świetna sprawa. Nie będę nimi za bardzo ruszał, bo nie chcę nic uszkodzić. Także idziemy dalej, dalej zobaczyć tą maszynę. E, szerokość samolotu, rozpiętość właściwie, e, myślę, że tak to można nazwać prawidłowo, e, wynosi osiemnaście metrów. Natomiast długość to lekko ponad dwanaście metrów, a wysokość samolotu to e, coś około czterech metrów, lekko ponad cztery metry. Tutaj jest kabina pilotów. E, za chwilkę tam pójdziemy oczywiście, bo widzę, że, jest, że są drzwiczki otwarte, możemy wejść do środka. No i słuchajcie, tak na pierwszy rzut oka to naprawdę wszystko jest tutaj świetnie zachowane. To znaczy świetnie, nie że jest to w świetnym stanie, ale tak naprawdę nie brakuje żadnych elementów, ponieważ są nawet linki napinające, jeśli dobrze mówię. E, Projekt tego samolotu, ogólnie e, samolotów A N dwa, e, powstał w biurze konstrukcyjnym Olega Antonowa, radzieckiego konstruktora. Więc jak już możecie się sami domyślać, samoloty te były produkowane w Z S R R, ale także w Polsce, co ciekawe. I produkcja seryjna w Polsce rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, dokładnie w Mielcu.
Natomiast produkcja seryjna w Z S R R rozpoczęła się wcześniej, ponieważ w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, także jedenaście lat wcześniej niż w Polsce. A jeśli chodzi o koniec produkcji, to ostatni samolot został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku dokładnie. Także tak to się prezentuje. Tu jeszcze jakaś książka jest, zobaczcie. Pięć przykazań kościelnych, mój ka-, mój katechizm. Prawdopodobnie ktoś to przyniósł, bądź jest to jeszcze zawartość samolotu. Ale dobra, wchodzimy do środka. Drzwi są otwarte, także no nie mógłbym sobie w żadnym wypadku odmówić. Okej, wow. Tam jest kabina pilotów. Także zaraz do niej sobie pójdziemy. Tutaj prawdopodobnie jest szyba. E, szyba, no tak to można nazwać, załóżmy, że tak to nazwiemy, szyba e, właśnie z kabiny, ponieważ tu jej nie ma. Została prawdopodobnie ściągnięta i, i po prostu ktoś ją tutaj położył. Krzesełka są, są składane, czy nie są składane? Damy radę złożyć? Są składane, jak widzicie, zobaczcie. I chodzą cały czas naprawdę nieźle. Nic jakoś mocno nawet nie skrzypi. Także słuchajcie, to jest kolejny element, który robi na mnie wrażenie, że e, to wszystko jest tak zachowane. Zobaczcie, są e, elementy elektryki, jakieś kable, węże, mm, wszystkie napisy, we-, miejsce taśmy, mm, miejsce taśmy, jakieś taśmy, nie wiem jakiej dokładnie. E, termos, uchwyt na termos, lampy zapasowe, wszelkiego rodzaju bezpieczniki. Tu są dalej te linki napinające, które są prawdopodobnie rozciągnięte po całym samolocie.
Ze względu na niezawodność, prostą konstrukcję oraz obsługę, samolot był wielozadaniowcem. Mógł przewozić wszystko, co dało się załadować przez drzwi bagażowe i nie przekraczało masy tysiąca pięciuset kilogramów. Wykorzystywano go do transportu ludzi, wszelkiego rodzaju ładunków, do gaszenia pożarów leśnych, szkolenia skoczków spadochronowych i wielu innych zadań, na przykład w lotnictwie wojskowym. Jednak mimo wszystko największą liczbę samolotów wykorzystywano w rolnictwie do nawożenia i ochrony upraw na całym świecie, ponieważ dwupłatowiec radził sobie świetnie w różnych warunkach klimatycznych.
Idziemy zobaczyć tutaj na, e, tył samolotu. Myślę, że przyda się lampa, także już ją wyciągam. E, tutaj za bardzo nic nie ma z tego, co widzę. Są jakieś kable jeszcze pozostawione. Tak to się prezentuje. O, tutaj jak widzicie są, nie wiem, czy to są jakieś bezpieczniki może, czy nie mam pojęcia, ale kable widzę tutaj są trochę poucinane. Linki się zachowały. No i tu prawdopodobnie był, było miejsce, gdzie po prostu był składowany ładunek, który był przewożony. Tutaj jakieś skrzynki, może po jakichś akumulatorach. Coś, coś, coś tego typu.
Dobra, także tył mamy zwiedzony. Zobaczymy teraz najciekawsze, słuchajcie, tak mi się wydaje, że najciekawsze. Zobaczymy kabinę, e, kabinę pilotów. Wejście, drzwiczki, tu także e, miejsce na termos. Damy radę zamknąć te drzwiczki? Chyba już nie za bardzo, ale dobra, wchodzimy. No i tak to się prezentuje, słuchajcie. Coś pięknego. Zobaczcie, tu jest ta... E, nie wiem, mogę to tak nazwać chyba konsola. Chociaż konsola była chyba tutaj. Mm, ale jest ona wy, wypruta, wycięta. Widać poucinane kable. Śmigło. Gaz. Jakieś pozostałości z zegarów. E, są tu i napisy polskie i rosyjskie. Wszelkiego rodzaju pokrętła. Jeszcze jak widzicie, e, można je ruszyć. Tutaj są wajchy także można je ruszyć, jak widzicie. Tutaj jakaś firanka zachowana. Świetnie to wygląda. Włącz, wyłącz ogrzewanie. Eee, wow. Słuchajcie, za bardzo nie wiem, co mówić, bo jak już mówiłem, nie znam się za bardzo na tym, ale całokształt tego robi niesamowite wrażenie. Eee, biorąc pod uwagę, że ten samolot stoi opuszczony w krzakach i naprawdę, że to się tak wszystko zachowało. Świetna sprawa. Tu jest jeszcze e, siedzonko e, pilota. Tu także mam jakieś pokrętła. Kontrola sygnalizatora chyba. Pompa paliwa. Także wydaje mi się, że to był jeden z ważniejszych. Pewnie wszystkie były ważne e, przyciski, ale ten mógł być jeden z ważniejszych. Także możemy ją przełączyć. Ogrzewanie szyb, szyba boczna, szyba środkowa, szyba lewa, szyba prawa. Wszystkie napisy zachowane w naprawdę dobrym stanie. No także słuchajcie, no nie mogę sobie odmówić, żeby usiąść przed sterami tak zwanego Antka i zobaczyć, jaki widok miał pilot tej maszyny. No jest tu dość mało miejsca, nie powiem. Coś pięknego. Móc usiąść za sterami opuszczonego samolotu, no to słuchajcie, myślę, że jest to marzenie niejednego eksploratora. Zamek. Jakiś zamek. Zobaczcie, jeszcze słuchajcie, można ruszyć sterami. Co ciekawe.
Zobaczmy, słuchajcie, jedną rzecz. Skoro możemy ruszyć sterami, to czy skrzydła na końcu także będą się ruszać? Teraz tutaj jedną ręką może być trochę ciężko, ale postaram się to zrobić. Zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie na kamerze, ale skrzydła na końcu się ruszają. Coś niesamowitego. O, teraz możecie to widzieć może lepiej trochę. Piękna sprawa, słuchajcie, że taki nawet taka rzecz się zachowała tutaj. Coś pięknego. Wentylacja jeszcze, zobaczcie. Także jakieś tam klapki się ruszają. No i taki widok, mniej więcej oczywiście w lepszym stanie, ale taki widok miał pilot za sterami, e, samolotu A N dwa, tak zwanego Antka. O, tu jeszcze szybka, ale szybki już nie ruszymy. Hamulce. Zegary także się zachowały w jeszcze w niezłym stanie. No dobra, słuchajcie, tak to, tak to wygląda kabina, e, pilotów. Tak wygląda wnętrze. Także słuchajcie, nic już chyba więcej, e, nie zobaczymy. Mamy zwiedzone całe wnętrze samolotu, o, obeszliśmy samolot dookoła. Co najważniejsze, byliśmy, <laughs> co najważniejsze, byliśmy w kabinie pilotów. E, nie no, słuchajcie, ale naprawdę całe miejsce, cały, cały ten samolot zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Także słuchajcie, wejdziemy sobie jeszcze na koniec do, e, kabiny pilotów i myślę, że takim widokiem idealnym na to miejsce możemy zakończyć tę eksplorację. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i co, słuchajcie, do zobaczenia na, do zobaczenia na następnej wyprawie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć.